Pewnie nieraz szukaliście prawdy na temat tego, jaki był początek naszego świata. Mówiono wam, że to wielki wybuch był gdzieś na samym początku i on ukształtował wszystko, co dzisiaj mamy. Czy to prawda? Czy wielki wybuch jest także obecny w Biblii? O tym w dzisiejszym odcinku zapraszam do oglądania. Wielu z nas zastanawiało się, czy wszechświat mógł powstać z niczego. Arystoteles twierdził, że to niemożliwe i że nasza materia musiała przecież istnieć od zawsze. Nawet współczesne teorie odnoszące się do teorii Einsteina mówią, że materia i energia są w zasadzie niezniszczalne i musiały istnieć od początku. To tylko zachodzące przemiany pozwalają na, na ich ukształtowanie. Istnieje więc teoria wśród wielu e, innych, taka jak teoria Wielkiego Wybuchu. Bardzo popularna, więc powiem o niej kilka słów. Otóż ona zakłada, że około trzynastu do czternastu miliardów lat temu e, niezwykle gęsta i gorąca materia skoncentrowana w małym punkcie uległa gwałtownemu rozszerzeniu, wybuchła, e, formując najpierw cząstki elementarne, później poszczególne pierwiastki, a z tej materii utworzyły się galaktyki, planety, a na tych planetach, takich jak te w Układzie Słonecznym, czyli Ziemia, uformowało się środowisko do życia, takie, jakie mamy dzisiaj. Teoria ta oczywiście zakłada wiele takich pytań, które pozostają bez odpowiedzi. Na przykład każde dziecko zapyta was, no dobrze, a skąd wzięła się ta gęsta kropka? I oczywiście żadna książka nie podejmuje się dyskusji, skąd ona się wzięła. Po prostu była. Drugie pytanie, jakim cudem materia, która naturalnie ulega rozkładowi, skoncentrowała się w tym jednym punkcie? Jeszcze jedno pytanie, dlaczego to wybuchło? Dodam, że wątpliwe jest także twórcze działanie sił natury, które zgodnie z prawem fizyki stale dążą do coraz mniejszego uporządkowania. I wszelkie takie działania jak wybuch czy, czy naturalne procesy dążą do destrukcji, nigdy do uporządkowania. Tymczasem my obserwujemy uporządkowane w jakiś sposób galaktyki, obracające się wokół swoich orbit planety, Układ słoneczny, w którym jedne planety krążą zgodnie z kierunkiem, inne przeciwnie do, do kierunku obrotu, takie jak planeta Wenus, czy też Ziemię, perełkę w Układzie Słonecznym, zlokalizowaną tak, że właściwie jej lokalizacja w ogóle nie jest przypadkowa, lecz celowa, sprzyjająca życiu, sprzyjająca naszemu funkcjonowaniu.
To wszystko razem mówi nam, że albo był to niezwykle, ale to niezwykle nieprawdopodobny przypadek, który nie powinien się wydarzyć. Albo mamy tu do czynienia z celowym działaniem jakiejś istoty, która tak to wszystko uporządkowała. Dlatego też e, raczej bym raz na zawsze odrzucił teorię Wielkiego Wybuchu jako bajkę dla dzieci, lecz i tu się zatrzymam, ponieważ Biblia mówi o Wielkim Wybuchu. Z jednej strony przeczytamy sobie dzisiaj Księgę proroka Izajasza czterdzieści pięć osiemnaście, gdzie czytamy: Bo tak mówi Pan, Stwórca niebios, On jest Bogiem, który stworzył ziemię i uczynił ją, utwierdził ją, ale nie stworzył, aby była pustkowiem, lecz na mieszkanie ją stworzył. Ja jestem Pan i nie ma innego. Bóg deklaruje, że stworzył ziemię w sposób nieprzypadkowy, na mieszkanie dla ludzi. To wręcz śmiało pozwala nam odrzucić teorię przypadkowego powstania, która jest nie tylko niespójna, lecz także matematycznie nieprawdopodobna. Z drugiej strony posłuchajcie, że Biblia głosi wielki wybuch i to nie na początku, lecz na końcu. Będzie on, jak czytamy, wtedy, kiedy przybliży się koniec. I gdybyście zechcieli posłuchać, jaką scenerię zapowiada nam drugi list Piotra, trzeci rozdział, to przypomina mi żywo obraz wielkiego wybuchu. Posłuchajcie. A dzień pański nadejdzie jak złodziej. Wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą. Żywioły rozpalone stopnieją, ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną. Skoro to wszystko ma ulec zagładzie, jakimiż powinniście być wy w świętym postępowaniu i w pobożności, jeżeli oczekujecie i gorąco pragniecie nastania dnia Bożego, z powodu którego, i tu uwaga, niebiosa w ogniu stopnieją, a rozpalone żywioły rozpłyną się. Ale my oczekujemy według obietnicy nowych niebios i nowej ziemi, w których mieszka sprawiedliwość. Drodzy, mi to przypomina wielki wybuch, który czeka tę ziemię i to na samym, samym końcu. Wszystko ma ulec zagładzie, to będzie nagły, katastroficzny koniec. Przy tym, jak czytamy, wszystko stopi się i rozpłynie, a więc ta materia, która rzekomo wybuchła na początku, wybuchnie, dając koniec starego świata i wielką nadzieję dla tych, którzy wierzą w Chrystusa, ponieważ Bóg obiecał nowe niebo i nową ziemię. I tymi pozytywnymi słowami zachęty kończę dzisiejszy odcinek o wielkim wybuchu. Uważajcie, wielki wybuch przed nami, a potem nowe niebo i nowa ziemia. Nie wypierajcie się Boga Stwórcy, ale poszukajcie Go, ponieważ inne teorie są całkiem pozbawione logiki.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.